Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiluj się nad nami. Upodobanie. To jest taki moment, kiedy człowiekowi coś się podoba. Podoba się zazwyczaj wygląd, podoba się jakaś sytuacja, podoba się przyroda, podoba się kraj, podoba się kwiat, podoba się jakaś piosenka. Ale Bóg ma upodobanie w sercu ludzkim i Ojciec Niebieski ma swoje upodobanie w sercu swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, aby uczyć się od Ciebie upodobania w świętości, upodobania w modlitwie, upodobania w przynależeniu do Ciebie. Chcemy być z Tobą zjednoczeni. Chcemy, aby nam się podobało przebywać z Tobą. Naucz nas tego, przygarnij do swojego serca. Naucz nasze serce, aby miało upodobanie w Tobie, abyśmy jak Ojciec Twój Niebieski byli zakochani w Twoje serce. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiluj się nad nami.